Już robię streama.
Wraca ten pasek zadań. Jak się robi?
Dobra.
Dobra, to ja kończę, ja idę na inną grupę, no.
I rób jakieś akcje, rób jakieś akcje też, nie?
Ej, jak odwrócić pasek zadań? No co jest, halo, halo, halo.
Dobra, zaczynamy live'a.
Udostępnię tego live'a. Udostępnij tego live'a, bo ja już mam.
No dobra, no to za chwilkę wyjdę szybko, muszę coś tylko obczaić.
Trzymaj, trzymaj. Udostępnij tego live'a.
ZW, panowie?
Dobra. Rób jakieś akcje też. Dobra. Jak coś, to ten, na razie nic nie mówimy, nie? Bo nie jesteśmy obok siebie.
No, mógłbyś udostępnić tego live'a, czy?
Jesteśmy obok siebie. Rób jakieś akcje, nie?
Ale mógłbyś udostępnić tego live'a?
Co?
Może? Ja udostępnię go na Bydgoszcz.
Dobra, to udostępnię.
Ale daj mi uprawnienie jakieś. Weź mi daj jakieś uprawnienia, daj mi dewelopera, zrób mi rangę specjalną dewelopera.
No ma... Developer?
No.
Czekaj, ty masz technika.
I daj tam uprawnienia jakieś, żebym mógł pisać.
Poczekaj. Developer masz. Dostałeś.
Ale nie mogę pisać dalej. Bo ja sobie to zrobiłem tą rangę, ale zabraliście mi permisję na niej. To weźcie mi, zróbcie permisję.
Czekaj już.
Ty wylawisz na boka, ty wylawisz na pętlą.
Chyba. Czekaj, już. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale gibona na co chce se na chowak na dacha.
Developer. Nie, te.
Życzenia mu już natura zapłaka. Palec samo zbrać mi się szłocze na docha. Też rozpoka.
Dobra. A rzeczywiście nie masz rangi. O, teraz masz rangę administrator, dobra.
Dobra, piszę już.
Powinieneś móc.
Everin.
Teraz tak, to. Dobra. Rób coś, nie? Rób coś też. Rób coś.
Czekaj. Liczba klatek. Jaka klatek?
Dobra, bo RP jest.
Czekaj.
Musisz jeździć poprawnie, musisz mnie na mnie uważać, żebym ci nie zatrzymał.
Ta, poczekaj. Bo ja muszę sobie... Liczba klatek na sekundę za dużo. Liczba klatek.
No wszystko jest git.
Okej. Na razie oczekujemy na osobę, nie? Może